Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan i czas rozpocząć drugi epizod oczywiście w Grze o Tron od Telltale Games. No i lecimy od razu. Pierwszy epizod skończył się naprawdę wielkim, ale to wielkim, kurde, zwrotem akcji tak naprawdę można powiedzieć. Nie spodziewałem się akurat, że to, co zrobił Ramsay, zrobi. Kto jeszcze nie oglądał, nie obejrzy, ale tu i tak zaraz się o tym dowiecie, właśnie zabił Ethana niestety. No kurde, nie spodziewałem się tego, zobaczymy, co teraz się stanie tak naprawdę z rodem Forresterów i kto nim będzie rządził. Zacznijmy, rozpocznijmy epizod drugi. I mam nadzieję, że tu będzie jeszcze więcej akcji niż w pierwszym epizodzie, bo pierwszy był naprawdę świetny. Moim zdaniem przynajmniej. Wczytuję się jeszcze. Come on, come on, co tak długo? Halo? O, jest. O właśnie, w poprzednim epizodzie serii jeszcze zobaczycie mniej więcej, co się działo ostatnim razem.
These are dark days, I fear.
The North Grove must never be lost.
You're sending him to the wall? The boy's done nothing wrong.
The future of this house is in Lord Ethan's hands now.
Duncan, I've decided to name you as my sentinel.
I'm just worried about my family.
The king was not inclined to offer help for your family.
Are you willing to risk an alliance with the crown?
It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion.
Your mother asked me to cross the narrow sea to find your brother, Asher.
We don't want Whitehill men within these walls.
You can be my highborn ward.
I ten moment. O!
Ethan. No!
Don't let them take me!
My son.
Działo się, co nie? Epizod pierwszy był naprawdę dobry. Zobaczymy, co się stanie w epizodzie drugim. Już się nie mogę doczekać. Gdzie tym razem nas wyrzuci? A Miren? Yunkai? Na pewno Zatoka. Zatoka Niewolnicza. U. Czy to jest ten Asher? Tak, Asher i Yunkai. 3 dni po tym, jak wyzwoliła go Daenerys. Okej, czyli Danka już tutaj była. Powinno być całkiem tutaj teraz spokojnie. A to kto?
It's just me, Beskha.
Beska.
Took you long enough. Your ale's getting warm. Or warmer, I should say.
Dobra, możemy się teraz porozglądać tutaj.
You can stop pacing. They'll be here soon.
Pierwszy dzban.
This stuff is weak compared to Northern Ale.
Było zostać na północy. Haha. Co tutaj mamy? Plama. Krew pewnie.
Is that wine?
Czy wino?
Or blood?
Taste it and find out.
No spróbuj to, spróbuj, spróbuj. Polisz.
It's blood.
Oh.
Oh.
<laughs> Nice having the place to ourselves, then.
Najwyżej dostaniesz jakąś chorobę przez to, czy coś, o ile się da tak chorobę dostać. Co, tu więcej krwi na podłodze oczywiście, czemu by nie?
Beskha, is this from us?
Czy to nasze? <laughs> My to zostawiliśmy, czy nie my? O, toporek. Chwyć, oczywiście weźmy sobie toporek, przyda nam się na pewno. Dobra. Co tu jeszcze mamy? Uszkodzenia. Czyli tutaj musiała być jakaś walka.
Looks like we weren't the first to rough up the place.
Dobra, i co tu mamy? Cisza. Dobra.
Fragrant.
Jakaś taka niezadowolona ona jest. Dobra, chodźmy się napić. Porozmawiaj.
Ale. It goes in yellow, comes out yellow. Waste time even drinking it, if you ask me.
Considering we found it in an abandoned tavern, it's not bad.
They smell off to you.
It's the only thing in Yunkai that doesn't.
<laughs>
I know. It's a filthy haven for thieves, murderers, and other deadly bastards. You should feel right at home. I know I do.
Że on nie jest bękartem.
May we drink, thieve, and fight until the end.
You know, I'm not really a bastard.
But you're my kind of bastard. It's half the reason we're friends.
Another round?
Podoba mi się, jak na tym toporku jeszcze jest ten herb rodu Forresterów. Czyli chociaż został wygnany, to cały czas coś tam o tej rodzinie myśli. Że po prostu to jest dobry toporek.
Have you forgotten about our honored and exalted guest? Go see if he's still breathing.
Jakim gościu? Uuu. Jakiś sadomaso tu chyba będzie zaraz.
How's he doing?
Albo i nie.
We need him alive to collect his bounty. After that...
Co robimy? Kopniemy go?
Remind me again, what's this fat pig fucker's name?
Bazak Zog... something or other. Don't care, really, so long as we get our gold.
Bezagzo jakiś tam, okej.
Może on był panem po prostu, bo tutaj wyzwolili.
800 gold dragons for capturing him. Lucky we caught him trying to flee Yunkai.
Lucky for us, not so lucky for him.
We should find more former slave masters with bounties on their heads.
I don't need any more naked fat men in my life, thank you.
Oh. <laughs> They say only the poor know how to really spend money. We'll buy the finest wines, the best whores. Sleep in a bed without fleas. Sounds nice, doesn't it?
I don't need whores. I've been told I'm quite handsome.
Yeah. Buy whores. My point is, with enough coin we could do anything.
Zdaniem dziwek.
Go anywhere.
I could afford passage back to Westeros. To Ironrath. I've heard nothing from my family in years.
You mean go home?
Czyli jednak myślę o swojej rodzinie.
They treated you like shit there. Kicked you out because you fell in love with a girl from the wrong damn house.
Gwyn.
O!
A man doesn't choose who he loves. Your family should understand that.
Przynajmniej się dowiedzieliśmy, dlaczego go wygnali. Mniej więcej.
Westeros and its bloody houses. Who fucking cares?
Ale to wciąż jego rodzina.
They're still my family. My brothers and sisters. They had nothing to do with it.
No braci to masz już jednego brata tylko.
I suppose that's true. Just remember, you have a good thing here.
Siostry jeszcze dwie.
And any moment now we're gonna be rich.
Oby jak najdłużej.
Let's make a toast. To all of us deadly bastards.
To 800 gold dragons in our pocket.
Zabogacenie się.
Well said.
No. Tam napisali mi, że wcisnął W w odpowiednim momencie chyba. Przygotowałem się na W, a nagle Q.
Beskha, I thought freed slaves put the bounty on Bazak.
A to kto?
They did. With his own gold.
So why are the fucking Lost Legion here?
Zaginiony Legion? Nie znam tych gości.
Is that Tazal? From the Volantis job?
Maybe he's forgotten about that.
You! I told you if I saw you again,
Tazal! Isn't it funny how life brings old friends together?
I'd cut your fucking throats!
Okej, nie lubią się.
It's good to see you too, Tazal.
Where is he?
Where's who?
Chyba chcą przejąć naszego grubaska.
Here.
Albo zapłacić nam.
400 dragons.
They must be working for the Wise Masters.
And that's all you're getting.
A miało być 800.
Bounty is 800.
You get 4. It's more than you deserve.
800. Albo pewnie nic. Zaraz.
Ich jest więcej, będzie ciężko. Może mogę brać 400?
Give us 800 and you can have him.
Don't be an asshole now. We're all sellswords here.
We are nothing like you. The Lost Legion are the blood of all Valyria. And we are done taking orders from whimpering pigs.
Bloody hell!
No i po nagrodzie.
And we're done with you, too.
Tazal, what the hell have you done?
You two are going to be useful to me for once.
Not bloody likely.
The wise masters will hear how Asher Forrester kidnapped the venerable Bezak. How he wouldn't take less than 800 gold dragons. So he killed Bezak instead.
Me?
Luckily, we were there to deliver swift justice.
Robią nas jeszcze w to.
So you steal the money and we get the blame.
Ponte Osenas! Borgios Menomi Jahoso Kisikas!
O, jakie by waleriański. A jedziemy, dawać, zaczynamy zabawę.
All right, who dies first? Who wants to dance on the end of your sword?
O, widzę, że koleżanka nasza już zaczęła zabijanie. Dobra, w bok.
Kill them now!
Kopnij to. Dobrze, pięknie, pięknie, pięknie. Miecz, przywal.
Now that's more like.
Here's one.
Dobijaj, dobijaj od razu. Dobij. Pięknie toporkiem od Forresterów.
Come on!
W łeb. Tak na pewno nie wstanie. Dobrze. W bok.
Sikurino pass me!
Ku, dobrze. I dobijamy.
Tobidaor!
O kurde, ten miecz nasz to był trochę chyba do dupy. W bok, dobrze. Masz toporek, to jest najważniejsze. Dawaj tego po lewej. Okej, koleżanka nam pomogła, bardzo dobrze.
You owe me one.
Przydałby nam się... Dawaj, w łeb. To żeś rzucił ostatnią broń, jaką miałeś.
Shit.
A tutaj duży miecz jest. Dobra, zawsze jakaś tarcza, tak? Ku, szybciej, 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 szybciej. I je. Pięknie. Wyciągnij w łeb. Albo koleżanka niech dobije. Dawaj, dawaj, ratuj ją, ratuj ją.
This is for Volantis!
Bester!
Trafiłem? Trafiłem, dobrze, jest, pięknie. Zapis. Bierz miecz.
Fuck you, Asher.
Dawaj. Pięknie, o to chodzi, po ręce. Jest już twój.
Tazal! Kostilakidis, Obrenkis, Ilibonios.
Asher!
Ah! Oh! Oh!
Pięknie, pięknie. Wszyscy dobici?
You know what this reminds me of?
<laughs> That brothel in Norvos.
Czyli już nie jedną akcję razem taką mieli. Dobra, trzeba ukrócić mu mękę.
You kill me, and the Lost Legion won't stop.
Cicho być.
Żeś nam kosztowałeś też właśnie 800 tych smoków. No chyba, że tu są. Okej, czyli to jeszcze nie koniec zabawy.
To Saul!
Asher, bierz miecz. Chyba nie zdążyłem. A to kto? Malcolm? Malcolm! A się Asher musiał zdziwić. Bierz toporek od swojej rodziny. Pięknie, dobity.
What in all the gods of fire and fuck?
Okej, tata skończyła.
Who the fuck is he?
My uncle.
Takie małe zdziwko, co nie?
That ended well.
More on their way.
We need to go.
Dobra, spadamy, spadamy, ale bierz smoki. Bierz szkatułkę. Szkatułka, wziąłeś? Okej, wziąłem ją. Dobra, mamy hajs, bardzo dobrze.
Come on.
Jest hajs, jest dobrze.
Malcolm!
Damn them.
Aha. To naprawdę się bogaci.
We have to keep moving.
Malcolm, stop!
Asher, I'm glad I found you, my boy. It's been far too long.
What are you doing here?
Your brother Ethan sent me. I'm here to bring you home.
No nieźle. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa. Zaczynamy drugi epizod, przepraszam, drugi epizod, czyli tak właśnie się rozpoczął. W pierwszym mieliśmy krwawe gody i napierdalankę tam, tutaj mieliśmy Essos i napierdalankę tutaj, więc tak samo, naprawdę nieźle. No i tutaj oczywiście Królewska Przystań. Dalej mamy, lecimy gdzie? Na mur. Oczywiście na mur. Wall. Pięknie, pięknie. Może tym razem w tym epizodzie już na murze coś porobimy, bo w końcu może GARED dotrze do tego muru. Ciekawe, czy pójdziemy też za mur. Ciekawe by było. A co my tu dalej mamy? Iron Reach, tak, Żelazny Fort. To już wiemy, że to jest nasza siedziba, a raczej rodu Forresterów. I gdzie jeszcze polecimy? Do Essos. Essos, Essos, Essos. Mamy tam, tu mamy Yunkai, tam mamy Meereen. A trzeci to był jaki? Astroport? Astroport chyba, tak. Astroport to tam Dany zdobyła Nieskalanych. Dobrze, zaczyna się drugi epizod. Wow. Muszę powiedzieć naprawdę wow. Dobra, ale myślę, że taki początek to idealny właśnie na taki jeden odcinek, takie rozpoczęcie właśnie tutaj drugiego epizodu. Więc teraz myślę, że będziemy mogli zatrzymać grę właśnie i w tym miejscu. Gra zapisana, tam widziałem na górze, więc jeszcze zobaczymy, co się zacznie.
Od czego się zacznie kolejny odcinek, tak jeszcze wam pokażę, żebyście wiedzieli, czy trzeba. Kto to był? To był Rodrik. To ten... O kurwa, Rodrik żyje. I na tym kończymy. Wiem. Wiem, że to jest zło wielkie. Ale będziecie przynajmniej mieli po co przyjść na kolejny odcinek. Rodrik żyje. Czyli już wiemy, kto może tym rodem zarządzać. Przecież on był od początku, od małego szykowany na lorda. W sumie wiecie co? Nie, nie. Lecimy dalej. Jest 15 minut dopiero. To jest zbyt chyba ważny moment, żeby zakończyć w tym momencie. Jedziemy. Przynajmniej chwilę. Tylko gdzie on jest? I czemu tu jest tak dużo much i... O co chodzi? Tam był od Freyów gościu. Królewski trakt.
Not long now.
Za słaby jeszcze widzę jest.
Damn Forresters. They live so fucking far away.
Nie mówcie, że to jego ojciec. Odwróć, odwróć, musimy być...
Father.
O kurde. Ledwo żyje się ten widok. Nieźle jest poraniony. O kurde.
That's far enough.
I come from the twins burying the dead of House Forrester. Lordly types from the looks of them.
All right, we'll take 'em.
Well, they're not free, are they? How much are you paying for them?
Sir Royland.
You again. Who have you got this time? Some poor peasant dressed up like a lord? A stable boy in bannerman's clothes? You did this at Duskendale, and you have the fucking stones to try it again?
No, I...
This house has suffered the loss of many good men.
Dawaj, dawaj.
And you dare come here claiming to have Forrester dead.
Musimy zejść, bo się nas zawiozą gdzieś z powrotem.
They're Forrester.
A tu nam pomogą.
Leave. Now.
Fine!
Roland, w ogóle popatrz na ten...
I'll dump 'em in the river then.
Popatrz na ten głupi wóz, tam jest twój lord.
You come back here again, you won't be leaving.
Martwy, ale lord.
You got that?
I twój przyszły, żyjący lord.
I heard you.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Rodrik. Dawaj, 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 Rodrik. Szybko, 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 szybko. Dawaj.
What is it, sir?
This one's still alive. You there? Who are you?
It's me, Rodrik.
Zrozumiałeś? Bardzo dobrze.
By the gods, it is you!
Sir?
A na wozie jest jeszcze nasz ojciec, znaczy mój ojciec.
Fetch the maester!
Jego też możesz wziąć z wozu. Czy go pochowamy godnie. I następnym razem patrz na wóz, co się na nim znajduje. Okej, znów ta medycyna. Pewnie larwy idą w ruch. Tylko nie mówcie, że będzie jakaś amputacja nogi czy coś takiego. Ale patrzę na te piły, czy on co tam ma. Możliwe, że tak właśnie będzie. Ty, oby tylko nie nogi, bo wtedy to taki lord będzie też niezbyt dobry.
My lord, you should not be awake. The milk of the poppy. Drink.
Pij to, pij to. Niech on robi co trzeba. I tyle.
That's it.
Rodrik!
My lady.
No.
I am at a very delicate moment in the surgery.
Please, I want to see my son.
How is he? Will he live?
Let her. Sir, my lady, I must insist that you leave.
No. Rodrik, what have they done to you?
These wounds would have killed any other man. As it is, he may never walk again.
Może, czyli jednak nogi będziemy mieli chyba.
Rodrik?
Czyli to nie jest amputacja.
What's wrong with him?
He drank the milk of the poppy.
Please don't leave me. Not yet.
Pomyślcie sobie, że jak się Rodrik obudzi, to jeszcze usłyszy wiadomość o tym, że Ethan został zabity. Przerąbane, co nie? No to kto to nuci? Okej, nogę mamy chyba, rękę też, druga ręka chyba też jest, chociaż nie widzę jej jeszcze. Trochę twarz mamy, no niezbyt ładną w tym momencie, ale... O, napijmy się czegoś, myślę, że tego będzie chciał. No i zjebaliśmy dzban dobry. Talia, tak? Talia to była, tak, Talia. Pochwalmy ją.
I haven't heard that one before. It's nice.
Rodrik, thank the gods. Brother, I thought I lost you. I'm sorry.
Nie tak mocno.
I'm sorry. I didn't mean to hurt you.
Obejmijmy ją.
Come here, sister.
Ciężkie czasy miała ostatnio. Widziała, jak Ethan umiera. Ojciec umarł. Myślała, że Rodrik umarł też. Ale jednak wrócił.
How bad is it?
Maester Ortengryn says your leg may never fully heal.
Oby nie. Ale możemy chodzić?
And your face.
Co śmiejemy się. Bywało gorzej.
I look half as bad as I feel.
Tą twarz mało ważna.
Well, at least you look better than you did. Rodrik, there's something you need to know. Ethan is dead.
Ethan.
Roose Bolton's bastard came here and threatened to take me away. Ethan grabbed me. And that monster put a blade through his throat. Like it was nothing. Ethan? How could this happen to him?
We'll make Ramsay pay for what he did.
Oj, Ramsay zapłaci.
I promise.
Good.
My wiemy. Zapłaci za wszystko.
We're planning to honor Ethan in the Grove alongside Father. And now Mother wants me to write this song for the funeral. I can't.
O,
You can, Talia. I know you can.
podniesiemy ją na duchu.
It's been chaos here since he died. We have Whitehill soldiers stationed in our courtyard. Even the small folk don't feel safe. You need to show everyone who this house belongs to.
They need a lord.
You're still a hero to them. If you lead, others will follow. I know you still need time to heal, but
Tylko czy możemy wstać?
I'll be fine, Talia.
the council's meeting in the Great Hall right now, actually.
Musimy być silni dla rodu.
Nobody expects you there, but if you think you're ready.
Idziemy.
I want to go.
Dawać. Dobrze, Rodrik, dobrze.
Can you even stand? They could use your leadership.
Only one way to find out.
Sprawdźmy, czy mogę wstać. Dobrze. Może się poruszać, to jest dobry znak.
I missed you, brother.
Ale czy utrzyma się na nogach? To jest pytanie. Dobra, próbuj. Rodrik, dawaj.
You can do this, Rodrik.
Góra.
I know you can.
Come on, come on. Ku, dobra. Okej, udało się. Albo i nie.
Rodrik!
<laughs> Ale nie było najgorzej. Z dwa kroki zrobiliśmy.
Fine.
Tak z 40-50 upadków i będziemy w sali.
Why'd you do that?
I won't let anyone see you like this. Not when the house appears so weak already.
I was rolled in on a corpse cart. The damage is done.
But you're the lord of the house now.
W sumie to prawda.
You must appear strong, solid. You can't do that on the floor. It's a long way to the Great Hall. We can't risk you falling where others can see. Take my hand. Let me help you.
Tak, weźmy, niech nam siostra pomoże, bo w sumie wiadomo, że to też będą się śmiali pewnie, że musimy pomagać, raczej
Thank you, Talia.
Ready?
potrzebujemy pomocy kobiety, żeby iść, co nie? Znaczy to jest nasza siostra, ale gorzej by było, myślę, że jakbyśmy szli i upadli i po prostu nie mogli się podnieść na środku dziedzińca na przykład, wokół tych rycerzy, tych naszych wrogów, tak?
That's it.
Lepiej będzie, jak po prostu ze siostrą będziemy szli. Ludzie wiedzą, co nam się stało, więc nie powinno być źle, nie powinno być aż tak źle.
Everyone will be so glad to see you up.
Ale myślę, że dalej pójdziemy już dopiero w kolejnym odcinku, bo ten odcinek już wystarczająco długi, jest 25 minut, więc dopiero w kolejnym odcinku będziemy wiedzieć, co tak naprawdę Rodrik tam będzie mógł wskórać na zebraniu Małej Rady.
Though I think you'll find that much has changed.
A teraz się z wami żegnam. Naprawdę ciekawe rozpoczęcie drugiego epizodu. Mamy Ashera, który no, rozpieprza wszystko. Tam widać jeszcze swoją koleżanką, którą mam nadzieję, że też zabierze tutaj do Westeros. No i oczywiście mamy też Rodrika, który przeżył, co jest kolejnym wielkim zwrotem akcji tak naprawdę, bo byliśmy pewni tego, że jednak tam umarł na Krwawych Godach, a tu jednak nie. No ale dobra, jeśli wam się podobało, dajcie łapę w górę i widzimy się już niedługo. Na razie, pa, syja!